Witam was bardzo serdecznie w czwartym odcinku z serii, drugiej serii Zagrajmy w Diablo. Ze mną jest Bartek.
Jestem. Cześć.
<laughs> No, cześć. No to już prędzej.
Myślę, gdzie by to dać. E, dobra.
To jakie są plany na ten odcinek? Co mamy teraz zrobić?
E, no, idziemy zabić idziemy zabić króla szkieletów.
No okej. No mniej więcej tak samo jest w tym samym tempie seria. Do ciebie, do... Tam, doklikam do ciebie i bijemy. To jest trochę ping mam duży. Przez to, że wysyłam, ale trudno się mówi. I chyba nie zmieniłem dźwięku, więc nie będzie dźwięku z gry. Mam takie wrażenie. Hmm.
Ja tam mam dźwięki.
No a ja mam na głośnikach nie tych, więc poczekaj chwilę. Sorry za cięcie, musiałem zresetować Diablo jeszcze, ale już jestem z powrotem. Już możemy zmierzać się z przeciwnikami razem. Yy, dźwięk macie z powrotem. Znaczy się, jesteście w stanie słyszeć już dźwięk z gry, bo miałem problem z tym. Ale widzę, że ping jest duży i tak. Co coś kliknę, to trzeba odczekać chwilę, zanim dopiero zaskoczy. A co te szkielety tak awczą, że stoją w miejscu i nic nie robią?
Nie wiem, nie wiem. Takie trochę bob szkielety.
No. Zauważyłem, że w Diablo przeciwnicy tacy nie niebiescy raczej stoją w miejscu i nic nie robią. Takie błędy mają. Dobra, strzelamy dalej. Trochę już biją. Jezus, ale opóźnienie reakcji. Naprawdę, ping jest duży. Znaczy się ja mam ping duży. Yy, Okej. A teraz zostało zabić tylko niebieskie. Też nie wiem, czy to jest tylko zostało.
Muszę mieć więcej nienawiści.
O Jezus. <laughs> Mam wrażenie, że będzie to widać na odcinku, jak y, próbuję szczelić, po czym y, przesuwam się, a dopiero po chwili zaskakuje to, że szczeliłem. Widzę, zabili ci.
Biedny no.
Za trzy sekundy się odrodzisz. Aha. <laughs> Miałem pokazane, że wyszedłem z tego. Wskrześ. A, czyli że można nadal wskrzeszać kogoś. Spoko.
Tak.
Wtedy jest szybciej.
Hmm.
Taka różnica. Stojak na broń. Z jakimś śmieciem. Jak zwykle. No, widzę, że znowu duży. Który ma i tak o połowę mniej życia niż niebieskie. Ale jednak to jest duży. Hmm. Studnia natchnienia. Doświadczenie dodane. To co jest grane? Czemu szkielety są koło mnie? Potwory zabite elementami? Okej, poziom szesnasty. No tak, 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 już cię nie ma. Zdychaj. No Jezus. Jak to dziwnie wygląda, jak ja dopiero po chwili zaskakuję tak jakby z atakiem. Albo już się przesunę, ale moja postać dalej strzela w tamtym miejscu.
No.
Mm. <laughs> A u ciebie pewnie się teleportuje co chwilę.
Nie.
Nie?
Normalnie chodzi.
Przynajmniej tyle. A tak to, to u mnie to wygląda, jakbym chodził i nie chodził równocześnie. Takie dziwne to. Jednak nie nagrywać, jak się ma dużo pingu. A przynajmniej nie Diablo. Bo nie ma to sensu. Nagrywanie przy dużym pingu. Jezus, musiał przyzwać tych szkieletów więcej. A, wszystko wystrzelamy. Za problem. Ja. W tle możecie słyszeć moich rodziców, bo się coś odzywają. Przyszli do mnie. Nie wiem po co, ale się chyba nie dowiem. A przynajmniej nie teraz.
Dobra, tu już padli.
Nie. Spoko. To szukaj, szukaj. Ech.
To.
No, do mamy odpowiedziałem. No. Tak. Musi ktoś poprzeszkadzać. O, widzę, że duży znowu.
Dziwnie tak się gra, jak się teleportujesz. Znaczy się jak atakujesz, ale zaskakuje to dopiero jak się przesuniesz. To, że zaatakowałeś z tamtego miejsca.
To życie nie jest kolorowe.
<laughs> To nie jest. A nie przy dużym pingu przynajmniej. A to też było dobre. Widzę, odskoczyłem, ale strzelam jeszcze z poprzedniego miejsca.
O, jakie tam itemki? Zero, zero itemów dropi.
A ja tam dostałem jakieś spodnie, które są do dupy. A przecież nadal jest mistrz. Co za problem.
No.
Niby mają być zwiększone dropy, a dropy jeszcze mniej, mam takie wrażenie.
Chyba zmniejszyli.
Wow. Tu trochę tego jest już. Stado szkieletów.
Kill, który działa.
Okej. Widzę, że combo zrobiłeś. Zabicie iluś tam jednym ciosem.
No.
O, tu jest jakiś obluzowany kamyczek, z którego oczywiście nic nie ma. Okej. No przyszedł czołg. <laughs> Jakbyś chciał miksturki, to mów, to ci porzucę trochę. Jeśli się da, jeśli nie są przypisane do konta. Ale nie powinny być. Okej. Strzelam dalej, mimo że już idę do przodu. Tu nic nie ma. Ale tam widzę szkieleta.
Złoty.
Co? Mówisz?
Jaram się. Złoty.
<laughs> I do mnie przyszedł.
To mi mózg... Zaraz kurwa idę. Gdzie on jest?
A coś na górze, ze mną.
To idę.
<laughs> Już na dole. Mniej więcej.
Chodź tu.
Ech, rzucają te fajerwerki.
Za pos.
Jeszcze złoty ma do pomocy dziesiątkę małych, które mają i tak masę życia.
To samo co... Po prostu to będzie chore. Czuję, że to może nie wyjść tak fajnie.
Eee, skacz, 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 szybko, szybko, odskakuj.
Bo ty umierasz, no tak.
<laughs> No troszeczkę tych mnie dogoniło, trzy sługi mnie dogoniły, no faktycznie.
Jest tam ze wszystkimi w sumie.
Aha, spoko.
Dawaj na zwłokach się rezbudu.
No respię się, respię.
Bo ja, bo ja zaraz mam dyntkę. Już mam dyntkę. O! O! Żyję!
No strzelaj, strzelaj, strzelaj. Tak, strzelasz grzecznie.
No odskoczyć miałeś. A, Jezus, ja się dziwię, czemu ja nie odskakuję, jak ja W wciskam, no. Świetnie. A nie dwójkę. Masakra. Okej.
Fajnie. Tylko ja biję się z czterema już.
Co? No ja się tam zabawiam, bawię się z jednym i też zdycham. Z jednym dużym i z tą bestią jakąś dziwną.
Ej, ty, ej, ej, to się cieszę, serio.
<laughs> A nie zdychasz, przecież masz prawie full zdrowia. Krwawa jadka? Ilu żeś zabił?
Nie wiem, co to jest. Nie wiem, znaczy nikogo na razie chyba nie zabiłem.
A, dostałeś krwawą jatkę, spoko.
Biję im damage. I ma, ja mam z, z, za mało damage'a, żeby ich zabić.
A.
Takie smutne.
Dobra, strzelamy. Skupiłbym się na jednym, ale cały czas się zamieniają miejscem.
Super.
Eee,
Ej, bo ja go zaraz...
jednego zabiłem. Z, z tych małych.
A ja prawie już tego z, z, złotego zabiłem.
Okej. To pomagam. Ale chyba dostałem od niego pociskiem, bo tak mi życie szybko spadło w dół.
Fajnie. A ja już parę razy.
<laughs> Jezus, te dwa małe od niego. Dobra, nie ma już złotego, teraz jeszcze dwóch sługów.
Chujowy. Chujowy item mi dropnął jeszcze.
Właśnie, zobaczę, co mi dropło. Jakieś podróżne niedźwiedzie, coś tam.
A ja sobie zobaczę za osiągnięcie. Co to jest za achievement?
Więcej zdrowia. Nie mam pojęcia, co ci za achievement wszedł.
Trzymaj na potworze efekt krwawienia przez dwadzieścia sekund bez przerwy.
A, no używałeś skilla od krwawienia, nie?
No tak.
No, tyle. Idziemy dalej.
No. Tam jakiś pasek ja pierdolę.
Jeszcze tu coś jest w tym miejscu, w tej dziurze? A, zwłoki, zwłoki, stojak na broń.
Teraz biję. Prymitywny jakiś tam, kurwa.
Jest, jeszcze widzę, że się jeden sługa znalazł. <laughs> Się zapodział, no.
No ja pierdolę. No chodź tu.
Idę, idę. Boże, nie musisz się przestać kręcić, mały dziadostwu. No ty przynajmniej masz fajnie, bo możesz skakać piętrami. Ja muszę chodzić naokoło.
Ale... Ale to jest od, od niedawna.
Że możesz skakać między piętrami?
Mhm.
Aha, spoko.
Przedtem tego nie było. Przedtem tego nie było.
No, grałem kiedyś barbarzyńcą i nie znałem takiej rzeczy.
No właśnie, bo tego nie było. Dopiero teraz to jest chyba. Tak mi się wydaje przynajmniej. To jest spoko.
Okej, widzę, że już żeś wszystko rozwalił tutaj.
Jest, no.
I okej, lecę już do ciebie.
No tak, tak, skacz, skacz. Z opóźnieniem, ale jednak skaczesz. Ech, te lagi są straszne. Ale nie, niech będą. Nie jest aż tak źle.
Bo dostałem jakieś nowe skille. Eee,
No i świetnie. W płotek se postrzelam.
to ogarnę.
Eee,
Ale biednie.
co? <laughs> Aha, siekierą rzucasz?
Jestem na dystans.
<laughs>
Jestem na dystans. A tego, tego chyba nie było.
Bycia na dystans?
No.
<laughs> Nie ma to jak barbarzyńca rzucający siekierami, nie?
Albo tego... Ja tego nie pamiętam w ogóle. To jest fajne. Bo na takie bossy to jest fajne w sumie.
No jak coś macie walnąć za każdym atakiem swoim za powiedzmy pięćset, no to faktycznie lepiej. Lepiej nie dostać. Lepiej być na dystans.
No. Ale nie no, ja wolę tamten, tamten.
<laughs> A wolisz być na bliskość.
Nie wiem, zobaczę. Podasz show. Ta, to i broń broń.
Jeszcze elektryczne potworki do zabicia? Bestie.
O, znalazłem. Wygrałem.
<laughs> A to myśmy się ścigali? Kto pierwszy znajdzie?
No tak.
Katedry poziom trzy?
O, tu będzie ten Andrzej.
No tak, to będzie ten Andrzej. Mógłbym... Teraz nie wiem, który atak jest lepszy. Tym czy tym prawym, no. Chociaż jest prawy lepszy. Fajnie, że jesteś wolny. Bardzo fajnie. Ale co w związku z tym? Dobra.
Dobra, weź.
Gadamy. Bla, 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 bla. No tak, przekrzyżykuję. Dopiero po dwóch sekundach zaskoczy, ale przekrzyżykuję.
No to też nie będzie.
No, zbierz to złoto. No, dziękuję. A widzę, że ty tu się bijesz. Okej, to ci pomogę.
No nie jak przedtem. Przedtem to ja mogłem bić i się nic nie działo.
A teraz już masz trochę obrażeń, tak?
No.
Głupi wskrzeszacz szkieletów.
Ech, jak tyś to zrobił, że ty masz o pół levela więcej mniej ode mnie?
Bo mam takie te skille. Powiem tak. Ja się muszę cofnąć, bo ja nie mam potów, a ja bez potów zaraz umrę.
A. A to ja bym ci wyrzucił.
Ja pier... Dobra, nieważne. I tak sobie muszę coś jeszcze zrobić. No to spierdalamy.
A ja ci poty wyrzuciłem.
Ej. Gdzie?
No tam trochę tu.
Gdzie? A widzę. Okej. To jadę im. To ja...
Tam zdychnę, ale mówi się trudno. Nie? Nie zdycham? Jednak nie?
Tu masz kulę zdrowia, to mogę podnieść.
No i jest dobrze. <laughs> Będę musiał przerzucić potiony z tego sześćdziesiątego levela, bo tam nie korzystam ani razu, a tu się bardziej przydają. A przynajmniej zauważyłem, że tu się bardziej przydają te potiony.
No.
No bo tam mam ich chyba z sześćset, coś takiego. A żadnego nie kupiłem, tylko po prostu miałem pozbierane za wszystkie te.
To ja się szybko cofnę.
Spoko. Też się będę cofał.
Zaraz tam.
Zwłaszcza, że jest normalny teleporcik. Punkt nawigacyjny dokładniej.
Znalazłem właśnie.
Nowy Tristram. <clears throat> O Jezus, ale ja mam chrypę.
Chujowe.
Właśnie, trochę śmiecia żem znalazł. Trochę dropu. Nie, nie, nie. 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 Nic ciekawego, ale dużo części przynajmniej. Dużo części wzajemnych. Zamiennych, no. Mm, kupiec. Mm, nic ciekawego. Ale tak, naprawiamy wszystko i kupujemy potiony. A już ponad sto tysięcy. Źle nie jest. dwadzieścia pięć potów. Możemy iść dalej. Mm. Da się coś wykuć ciekawego? Lepszy kołczan. Spoko.
Ja właśnie ulepszam tego. Ja właśnie e, ulepszyłem go do dziesiątego poziomu w ogóle.
Aha.
Na szybkości go ulepszyłem.
Nie, ja go mam na dziesiątym, a następny jest oddech śmierci, to... Coś tak czuję, że prędko tego nie znajdę. Hmm. Nie.
No, no i tak.
Spróbuję wykuć jeszcze jedną sztukę.
I tak, to jest kusza mająca mało obrażeń, mało obrażeń. No to jest jakieś trochę ładne, to się wykuje, zobaczymy.
Dobra, ma, mam dwa te, mam dwa topory, więc teraz będę bił duży damage.
Wow! Wykułem sobie kuszę, która mniej leczenia ma, ale ma o sześćdziesiąt dwa procent więcej obrażeń. Dobre. Do tej legendarnej, a zresztą ta legendarna słaba jest, jak nie powiem co.
E, możesz iść do mnie na... E, idź do mnie z tym sztandarem, bo jest bo już idę naprzód.
Okej.
O, jest jakaś kapliczka szczęścia, to zaraz.
Okay. Cyk, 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 cyk.
Zaraz wezmę, jak ty będziesz.
No rozwalam ten legendarny, słaby jest. No tak, pozwalam rozwalić. Raz, dwa, trzy.
Dobra, biję teraz damage, teraz biję damage.
Teraz szybkie uleczenie i mogę lecieć. Zwiększyła mi się ilość zdrowia. No, siedemnasty level, jak ładnie. Kolczasta pułapka. A kiedy będą te kusze?
Znowu. A nie, to musimy znaleźć ekwipunek. To gdzie to jest?
Znajdź skradziony ekwipunek wojownika? Nie mam pojęcia. Chyba tu niżej.
Znalazłem, znalazłem.
Ta? Znalazłeś?
Nie, nie, lol nie. Wiem, że to. Nie wiem.
<laughs> Nie martw się, gra nas zaprowadzi do tego. Ej, teraz mam lepszy atak speed. Chwila, skąd? Skraca...
Musimy się...
Szybkość ataku zwiększana o dziesięć procent. Zręczność, witalność, expy.
O, złoty, chodź tu, chodź tu złoty.
No już idę. Gdzieś ty polas?
Już nim biję. Czuję, że padł.
Gdzie ty jest? A, ty jesteś tam, okej.
No padł.
Okej, już lecę.
Znaczy, żyję. E, udało ci się przetrwać z jeden P D.
Tak.
Fajnie, jaram się.
Strzelam w sługi jego strzelam.
A, a, a!
Głupie łuczniki.
Zabiłem damage, to nie mało.
Au. Dobra, potion. Gdzieś ty jest, okej, ty jesteś tutaj.
Ale ej, no bij tego złotego. O, znowu umieram.
No i strzelam. Strzelam.
Dobra, muszę wziąć tarczę, bo bez tarczy jestem gównem.
Jezus, dlaczego on ma pomocników łuczników? To jest masakra.
Czemu nie? Bo co, bo czarny jest? Bo co, bo czarny?
<laughs> Nie. Nie o to mi chodziło. Dlaczego? Dlaczego? Kto mu pozwolił?
No ale okej. Można ich wymikrować. Haha. Cześć złoty, czemu jesteś na górze?
Idę. Gdzie on jest?
No tu jest.
O, to fajnie. Ale mnie cofło.
Ja strzelam w te małe, bo ja wolę się pozbyć tego, co mi naprawdę obrażenia zadaje na dystans.
No i to na dystans. Czekaj, albo tego skilla.
No tak.
E, rzut bronią.
Jezus, ale on się zaczął jarać. Może zaś zdycham prawie. Dobra, regeneracja jakoś zadziałała pozytywnie.
Prawilnie.
Nie, już przestało być tak miło. Zaś...
Ej, ej, ja się biję ze złotym, a mi się... Dobra, nieważne, jebać.
Dobra, ja też zginąłem. <laughs>
Ej, bo ja tarczę zł... A myślałem, że będę bił temu. Nie, tu, tu muszę mieć jednak tarczę.
Ta? Jednak tarcza. Tarcza, tarcza szmato.
Bez tarczy to jednak...
A jaką różnicę ci daje to, że masz tarczę, czy nie masz?
Tarcza. Armor.
A, spoko.
Armora. To jest duża różnica. I blok oczywiście, możliwe. To jest też dość dużo. Dobra, o! Legendarny pierścień.
Ta? Ty dostajesz coś legendarnego, ja dziadostwo praktycznie. A tarczę masz. Jakaś mi dropła.
To jest... E, o, jeszcze więcej doświadczenia.
Sprawdź tarczę. Może co, coś ciekawego jest.
E, ej, ja mam lepszą, bo będę miał więcej H P. Ej, my szukajmy tego E Q tego wojownika.
No to na pewno nie w tym miejscu.
Słaby.
Najpierw trzeba jego E Q znaleźć, a dopiero później iść tu.
Wiem, wiem.
No, a myśmy to zrobili jak zwykle na odwrót.
E, teraz będę miał dużo więcej doświadczenia.
Katedra poziom dwa. Po prostu w drugą stronę mam iść. Po prostu w drugą stronę.
Dobra. Prosta jednak.
Jakąś kuszę po drodze znalazłem jeszcze.
Ale, super.
Co? Znalazłeś. <laughs> Przecież to nie mogło być trudne. Nie miało opcji, żeby to miało być trudne. Cyk, cyk, cyk. I biegniemy.
No jeśli masz lepiej, skoczysz sobie. A ten gościu też musi biec.
Właśnie ja czekam na skok, bo będę i tak szybciej.
<laughs> Niż biec naokoło. Te, a on rozwala te żuczki tak jakby. Te kamienie. O, kamienie. E, ten gościu jest słaby. Tylko szkielety przyzywa, to jest jedyne co robi. Takiego mocniejszego.
Nekromantyczny zdrajca, naprawdę.
No, naprawdę.
Jakieś gunwo chyba.
No to jest przecież dziadostwo. Nie zauważyłeś?
Dobra, umarł.
Ale ma demko śmierci.
Dawaj itemy. Dawaj itemy.
No oddaj. E, musisz sobie pogadać.
No. Jeden item. Ej, te itemy są...
No tak, jeden. No tak, to prawda, że są żałosne. Ta, Templariusz. Mam dla niego item, jakby chciał. Plus cztery procent szansy na blok.
Bo to już idziemy zabić tego. No nie wiem.
Ale stój. Ale nieważne. Chciałem odcinek skończyć.
A, no to czekaj. To ja, to ja, to ja, to ja zaraz wyskoczę.
<laughs> Dobra, to szybko kończymy i zaczynamy następny. To do zobaczenia w następnych odcinkach. Mam nadzieję, że wam się podobało. Z tej strony był Kądziu, ze mną był Bartek.
Bartek. I cześć, i czołem.
No cześć.